E, mówił pan pięć dni temu w Radiu R M F F M, że są szanse, że uda się zatrzymać E T S dwa.
Mhm.
No to się nie udało.
Udało się go przesunąć o rok, to po pierwsze. Po drugie, rozmawiamy na temat rewizji.
Przesunąć, zatrzymać, no to...
Ta rewizja została wpisana w konkluzję Rady Europejskiej. Natomiast niewątpliwie dzisiaj, co jest dla nas niezwykle istotne, to to, to żeby tak wykorzystać potencjał, jaki mamy ze Społecznego Funduszu Klimatycznego i tak ułożyć ten E T S, na przykład wyłączyć system obronny, w ogóle cały sektor przemysłu obronnego współpracującego z...
Jestem zdziwiony, że tego tam w ogóle jeszcze nie ma.
Jest. Teraz się zaczyna pojawiać.
To mówi pan, że negocjujecie i rozmawiacie o tym.
Ale to jest pierwszy raz, kiedy my w ogóle o systemie... Tak, i, i to podnosimy. I wreszcie Unia Europejska do tego tematu zaczęła wracać. Do tej pory, tak to prawda, tego tematu nie było, szczególnie nie było go na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Poruszył pan bardzo ciekawy temat, dlatego że wy mówicie o tym, że coś takiego powinno się znaleźć. Ja jestem zdziwiony, ilekroć Unia Europejska mówi o bardzo ambitnych planach energetycznych. Dlaczego te plany nie są równie ambitne, jeżeli chodzi o militaryzację na przykład?
One się zmieniają i muszę przyznać, że polityka unijna zmienia się w ostatnich latach bardzo mocno w sektorze obronnym. Pierwszy raz w historii Unia Europejska wydaje środki na zbrojenia. Pierwszy raz. I jeżeli chodzi też o politykę energetyczną, zwrot ku atomowi. I zmiana też w dokumentach strategicznych Unii Europejskiej z myślenia z gospodarki zielonej na gospodarkę niskoemisyjną. To wprost jest zwrot ku atomowi. Gdy my rozmawialiśmy na temat tego, że trzeba postawić na atom i Unia Europejska powinna dotować i też wspierać takie projekty, to inne państwa europejskie, które były wiodące w polityce gospodarczej, w polityce energetycznej, nie jak Niemcy, zamykały elektrownie jądrowe. Dzisiaj mamy zwrot ku atomowi i to widać, szkoda, to ma pan redaktor rację, że tak długo to trwa.
Pytanie jest takie jeszcze a propos E T S dwa. Czy wy naprawdę troszeczkę nie, nie podchodzicie dzisiaj tego zbyt e, triumfalnie, bo mówicie o wielkim sukcesie, ale, um, ale umówmy się, po pierwsze jest to wielkie wyzwanie, no po drugie opóźnienie o rok.
Nie. Nie, to jest wielkie wyzwanie.
To tak naprawdę w takiej strategicznej sytuacji nie wiem, czy aż tak bardzo dużo zmienia. Znaczy zmienia jedno, nie mieści się to w horyzoncie wyborczym i o to chodziło, tak?
Nie. Po pierwsze, po pierwsze to jest na razie odsunięcie o rok. Rozmawiałem z panem ministrem Bolestą, którego też to jest osobisty sukces, o tym, aby ta rewizja była głębsza i liczę, że do niej dojdzie, natomiast nie zmienia to faktu, że my będziemy transformować nasz sektor energetyczny. Nie dlatego, i mówię to bardzo wprost i wręcz bardzo brutalnie, że takie są cele klimatyczne Unii Europejskiej, tylko dlatego, że to się polskiej gospodarce opłaci i my na to zwracamy uwagę.
Zresztą na razie się nie opłaci. Jeszcze zacytuję.
Właśnie dlatego, panie redaktorze, Społeczny Fundusz Klimatyczny, środki na termomodernizację najpierw i ich lepsze ułożenie, i transformacja tego sektora, i lepsza efektywność energetyczna, i inwestycje w sieci magazyny energii, a później realizacja celów. Cel sam w sobie Nie doprowadzi do tego, że będziemy mieli czystsze środowisko, bo jeżeli potracimy miejsca pracy, wyższe koszty produkcji będą z tego tytułu. Ja o tym mówiłem na ostatniej Radzie Ministrów do Spraw Energii. To będzie zwrot antyunijny w takich państwach jak Polska, jak Czechy, jak Węgry, jak Słowacja. I to też wpływa na politykę europejską.
No ale gdybyście uważali, że może być inaczej, to byście tego nie odraczali, tylko starali się, żeby jak najprędzej weszły te rozwiązania w życie.
Ale Unia Europejska jest bardzo szeroka.
A dzisiaj nie ma chętnych do pochwalenia się.
Ale bo dla polskiej gospodarki to jest po prostu największe wyzwanie w zakresie całej, wszystkich państw Unii Europejskiej. Największe wyzwanie, szczególnie jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, bo tutaj no, mamy największy sektor, który ogrzewa dzisiaj swoje domy jeszcze źródłami kopalnymi.
No właśnie, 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 właśnie. Czy jest pan, panie ministrze, w stanie zagwarantować, zagwarantować, że E T S dwa nie wpłynie na budżety domowe?
Nie no, E T S dwa wpłynie na budżety domowe i rolą państwa jest to, żeby podejmować takie decyzje i tak kierować środki Społecznego Funduszu Klimatycznego, żeby najpierw wymienić te źródła ogrzewania, przeprowadzić termomodernizację, by później nie było tego problemu.
No właśnie. Nie wiem, jak słuchałem pani Hennig-Kloski, no to ona tak mówiła, tak jakby właśnie miało nie wpłynąć, że zminimalizujemy, właśnie to się nic nie wydarzy. No wydarzy się, no.
No to po to to przesuwamy, że, że, że to jest ryzyko.
No to ryzyko jest całkiem spore.
No i dlatego to przesuwamy i dlatego te środki są potrzebne.
To ile tak, to, to co ten rok tak naprawdę nam daje? Nawet z oficjalnych dokumentów europejskich wynika, że to może, że to uderzy w zasadzie w wydatki zwykłych gospodarstw.
To jest bardzo dużo, to są miliardy euro. To są to objęcie systemem E T S dwa, to jest objęcie także gospodarstw domowych i sektora transportu. I tutaj należy przede wszystkim skoncentrować się na tych, którzy ogrzewają swoje domy węglem, bo jego cena by wzrosła. A ci, którzy to robią, to dzisiaj są niestety ci, którzy są narażeni na ubóstwo energetyczne. Ale my zwracamy uwagę, że po pierwsze przesunięcie tego systemu w czasie o rok na razie się udało, a postulowaliśmy o trzy lata. W trzy lata bylibyśmy w stanie wymienić te źródła ciepła.
Zatrzymajmy za trzy lata, trzy minuty, a my za chwilę przenosimy się, e, a właściwie już teraz, e, do Polsat News i Wydarzeń dwadzieścia cztery. To przepraszam, panie ministrze, bo tak e, wszedłem w połowie myśli.
Mhm. Ale dlaczego mówiliśmy o trzech latach? Dlatego, że w te trzy lata bylibyśmy w stanie wykorzystać kilkanaście miliardów euro na to, żeby wymienić źródła ogrzewania wśród tych gospodarstw, które dzisiaj opalają domy węglem i którzy na tym systemie straciliby najwięcej.
Jest pan pewien, że trzy lata wystarczą? No bo to jednak, jeżeli chodzi o Polskę, no to ona stoi na węglu, jak muszą, mówią wasi przeciwnicy polityczni.
A ja mam, pamiętam rozrost fotowoltaiki w dwa tysiące dwudziestym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku. Przecież on się nie odbył dlatego, że Polacy tak nagle pokochali troskę o klimat, albo tak nagle pokochali rząd, który coś dotował, bo to było najczęściej tak, że sami sobie to instalowali.
Nie no, pokochali, bo im się to zaczęło opłacać w pewnym momencie, tylko nie jestem pewien, czy dalej tak jest.
Dlatego opłacać. I tutaj uważamy, że elektryfikacja w tym zakresie jest szansą i wymiana źródeł ciepła plus termomodernizacja także, tylko to prawda, to wymaga aktywnej polityki ze strony państwa, bardziej aktywnej. I tutaj pewnie pewnej modernizacji programu Czyste Powietrze, ale tutaj będziemy o tym rozmawiali z resortem.
Modernizacji, no ten projekt właściwie leży.
Nie, nie leży, ale myślę, że wymaga takiego uszczelnienia, jakie dzisiaj jest już wprowadzane w ten projekt.
No o tym programie też mówił Jakub Wiech, nasz następny gość, dlatego warto zostać z nami, ale to zacytuję jeszcze jedną myśl naszego gościa z dzisiejszego jego tekstu. To pyrrusowe zwycięstwo, a strategicznie ten rok, ten rok, o którym pan minister mówił, nic nie zmienia.
Zmienia, bo każdy rok, w którym my nie będziemy obciążali naszych obywateli dodatkowymi kosztami, a będziemy mogli je zainwestować w wymianę źródeł ciepła, jest dobry. Tylko tak to wymaga szybszego rozpatrywania wniosków, krótszych decyzji administracyjnych i większych środków. No właściwie no, trzech gigantycznych rzeczy.
No właśnie, dobrze pan zwrócił uwagę. I sam pan powiedział, panie ministrze, o gigantycznych kosztach dla obywateli.
Do zrobienia.
Myślę, że i obywatele
Nie mówię o gigantycznych procesach, bo to nie jest tak, że nagle szybciej my a priori od pstryknięcia palcem będziemy decydowali o tym, kto ma mieć przyznane dane środki.